Cześć, tu Stefan Zdrapka. Dzisiaj będzie jeszcze jeden filmik walentynkowy i to będzie zdrapka.
No to możemy już
A zaczynać się zdrapywać. Taka jeszcze jest zdrapeczka walentynkowa, no to trzeba ją po prostu zdrapać, tak? No to możemy już zaczynać. No to patrzymy. Mają być trzy takie same symbole, no to patrzymy, czy będzie jeszcze jedna cytryna. No niestety słoneczko i budzik, niestety. Słoneczko, słoneczko. Jest wygrana! 20 zł! Jest, ale wygrana! No trzy takie same symbole, ale teraz szczęśliwe walentynki. Jakie, co tu się stało? Nie, no nie dowierzam. No a super, no może być 20 zł, prawdaż? Może być, ale może być jeszcze przecież 50, tak? Ale to już jest mniej możliwe. Winogrono, słoneczko tutaj nie ma. Podkowa tutaj, jabłuszko. I nie ma, dobra. No to jest naprawdę szczęście. Tamta zdrapka miała 5 zł, tutaj ma 20, czyli razem ma, uwaga, mamy razem z walentynek 25 zł. No po prostu idealnie. Idealnie, ja się bardzo cieszę. Jak Wam ten filmik się podobał, no to widzimy się już w kolejnych odcinkach i życzę miłych walentynek. To widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki!